Saifi and Kotapka Hair Clinic. Ponad dziesięć tysięcy wykonanych zabiegów. dwadzieścia pięć lat doświadczenia. Liderzy w transplantacji włosów.
Cześć! Dzisiaj jest z nami Jacek. Jacek jest naszym pacjentem. dziewięć miesięcy temu wykonaliśmy zabieg dwa tysiące graftów, metoda F U E. Uzyskaliśmy bardzo dobry efekt, naturalna linia włosów, a strona dawcza jest w idealnym stanie. Jacek, może sam opowiesz o tym zabiegu.
Ostatni raz widzieliśmy się dziewięć miesięcy temu tutaj w klinice podczas kręcenia relacji zaraz po przeprowadzonym zabiegu. Dzisiaj, jak widać, zabieg się udał, bo włosy wyrosły, tak, czyli mamy sukces. Jak, jak wyglądał etap, te, te etapy poszczególne dojścia do, tej, do tego momentu, który jest w tej chwili, to może tak w skrócie gdyby opowiem. Oczywiście sam proces gojenia się głowy, odpadania tych strupów, wyrastania kolejnych włosów to jest proces, który trwa parę miesięcy. W przypadku zastosowanej metody u mnie jest to o tyle komfortowe, że faktycznie po zagojeniu się tak naprawdę głowy możliwe jest na przykład golenie głowy. Ja w trakcie wakacji po prostu głowę goliłem absolutnie na łyso, do momentu, dopóki te włosy nie zaczęły już rosnąć w takiej ilości, żeby to po prostu zaczęło wyglądać fajnie. To golenie było możliwe dzięki temu, że metoda F U E nie zostawia blizn na stronie biorczej, tak? I tutaj ta skóra wyglądała naprawdę estetycznie i okej, mimo że wiele osób gdzieś tam mnie straszyło, że po zabiegu będę miał jakieś dziurki. Wiele osób też gdzieś tam pisało do mnie z zapytaniami, czy, czy takie blizny na stronie biorczej powstały. Oczywiście one nie powstały. Za chwilę zresztą pokażę, że ta strona biorcza wygląda bardzo dobrze i jest jeszcze rezerwuarem kolejnych włosów do kolejnego drugiego przeszczepu, gdzie będziemy mogli trochę jeszcze bardziej zagęścić jak gdyby efekt tego przeszczepu, tak, który jest, jest zrobiony. Jeśli chodzi o, o, o sam efekt, jak to wygląda w ogóle. No, uważam, że, że, że wyszło to dobrze. Linia włosów jest naturalna, nie, nie jest to jakaś po prostu taka kreska tak prosta. Są takie naturalne, że tak powiem, przerzucenia. Włosy, które są wszczepione, układają się bardzo dobrze. To też jest ważne, ponieważ ja poprzednio miałem takiego, jeżeli w momencie, kiedy jeszcze w ogóle coś miałem, tak, bo, bo już jak gdyby od dłuższego czasu tam nic nie ma, ale jeszcze jak było, no to tam tworzyły się jakieś takie wicherki, miałem bardzo cienkie włosy, które gdzieś tam falowały i to mi się nie podobało. Te nowe są znacznie grubsze i dobrze się układają. W ogóle ca-, cała, cała, cała ta fryzura spowodowała, że zmieniły się też proporcje twarzy i to mi na przykład bardzo odpowiada, bo jest ona bardziej wertykalna, taka pociągła, czyli bardziej się wpisuje w kanony jakieś tam współczesne jak gdyby mody. Ciekawą dla mnie rzeczą nową i, i, i stanowiącą to, na czym mi zawsze zależało, to jest to, że, że wreszcie zacząłem się znowu czesać i układać włosy. <laughs> Jest to dla mnie jakiś na pewno trochę egzotyczny jeszcze rodzaj czynności. Na pewno takim elementem, który gdzieś tam bardzo mi pomógł w, w przetrwaniu tego okresu rekonwalescencyjnego, tak, od momentu przeszczepu do momentu, kiedy te włosy zaczęły faktycznie rosnąć, było, były takie opinie innych osób, specjalistów, które, które gdzieś tam pozytywnie odniosły się do tej pracy, która została wykonana przez doktora na mojej głowie. I, i pierwszą taką sytuacją był, był, był moment, kiedy udałem się do chirurga celem usunięcia tam znamienia ze, ze skóry, który również zajmował się trychologią, czyli pracą z ludźmi po przeszczepach, tak, leczeniem takim przeciw wypadaniu włosów. I, i ten lekarz powiedział mi, że, że zdziwiony jest, że w Polsce robione są przeszczepy na tak dobrym poziomie, że jest to przeszczep zrobiony dużo lepiej niż przeszczepy warszawskie. Także to, to na pewno było coś, co gdzieś mi tam zadziałało pozytywnie. Poczułem się faktycznie, że, że no, trafiłem do dobrej kliniki. Drugim takim elementem, kiedy właśnie te włosy jeszcze wszystkie nie zaczęły wyrastać i też już się zastanawiałem, czy przypadkiem znowu się nie golić na łyso, było to, że mój znajomy, który jest no, takiej światowej sławy gwiazdą show biznesu, powiedział mi, słuchaj, ja miałem robione dwa przeszczepy, ale jak, jak twój przeszczep po pierwszym razie tak wygląda już, to jest to naprawdę majstersztyk i dam ci tylko radę, zapuszczaj te włosy dalej, zobaczysz, że z każdym milimetrem, który wyrośnie, to będzie wyglądało coraz lepiej. I posłuchałem, no i to jest prawda, bo to wygląda tak, jak wygląda. Jeszcze gwoli wyjaśnienia. Trzeba mieć świadomość, że przeszczep włosów nie polega na tym, że wszystkie włosy o takiej naturalnej gęstości są wycięte z tyłu, tak pobrane, czy tam nie wiem, w, w, w jakiś sposób wyssane tak, przez to urządzenie, które pobiera te grafty i przeszczepione do przodu, bo wtedy mielibyśmy z tyłu po prostu łysą skórę. Tak? To jest proces, który wymaga tak naprawdę całego logistycznego gdzieś tam założenia i projektu artystycznego. Tak? I te włosy, które są z przodu, one muszą mieć jak gdyby ta, ta, ta linia przednia, ona ma zupełnie jak gdyby inną strukturę, inną gęstość. Te, które są dalej, też są projektowane inaczej włosy i ich układ nie jest jednorodny, to żebyście Państwo mieli tego świadomość, tak? Nikt po przeszczepie nie, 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 nie może się spodziewać tego, że będzie po prostu idealnie, gładko, równomiernie tak owłosioną skórę, tak jak miał to kiedyś w młodości. No tutaj niewątpliwie bardzo ważną rzeczą dla wszystkich tych, którzy decydują się na taki zabieg, jest to, żeby mieli zaufanie dla doktora, tak, dla chirurga, który podejmuje się tego przeszczepu, ponieważ, tak jak wspomniałem wcześniej, no jest to, jest to proces długotrwały, w którym w pewnym momencie mogą się pojawić różne wątpliwości, tak, wynikające z tego, że efekt nie jest stuprocentowy natychmiast, tak, to jest kwestia po prostu miesięcy. I, i tak jak powiedziałem wcześniej, jest to Jest to konsekwencja pewnego przewidzianego wcześniej całego scenariusza, jak, jak ta głowa się będzie goiła, jak te włosy będą wyrastały, jak one się będą układały, jaki dadzą finalnie estetyczny efekt, tak? I dlatego po prostu no, wa- ważne jest to, żeby zaufać lekarzowi. Tutaj myślę, że, że to, że, że po prostu zaufałem Marwanowi, yy, też w dużej mierze pozwoliło mi gdzieś po prostu dojść do tego etapu, w którym teraz jestem. Ja myślę, że to dotyczy w ogóle większości zabiegów yy, chirurgii czy plastycznej, czy medycyny estetycznej. One, on tam zawsze są efekty gdzieś po roku, tak? Na przykład po półtorej roku nadchodzą. Także tutaj na pewno to, to zaufanie jest ważne. A to zaufanie jak gdyby no niewątpliwie też buduje fakt, że, że Marwan, doktor Saifi, tak, prowadzi swoją klinikę no tutaj w Polsce, we Wrocławiu, gdzie mieszkam, więc, więc o tyle po prostu czułem się, że jestem na miejscu, że w każdym momencie mogę do niego zadzwonić, podjechać, czy mam jakieś wątpliwości, zapytać o coś. Także co, co dotyczy właśnie etapu tej całej rekonwalescencji. Taki pozytywny akcent na koniec, no to pojawił się nowy termin w moim kalendarzu pod tytułem fryzjer. <laughs> Byłem już trzykrotnie, także, także jest to na pewno fajne uczucie, jakiś powrót do, do dawnych czasów radosnej młodości, beztroskiej. Dzięki.